Drzewo, czy w ogóle tereny zieleni w mieście, to jest majątek, którego nam w Toruniu dotychczas nie udało się oszacować i o co cały czas walczymy, bo to są naprawdę duże pieniądze. Kiedy to tak mniej więcej wypłynęło? No to była sprawa chyba z poprzedniej kampanii wyborczej, kiedy pan radny Maciej Cichowicz walczył o nasadzenia przy moście generał Zawackiej.
Mhm.
A dla mnie bardzo gruba sprawa, kryminalna sprawa, która nie została w żaden sposób pociągnięta dalej. Oczywiście wiadomo, że władzom miejskim nie zależało na tym, żeby to <laughs> prowadzić. Przecież to by było, jak to powiedział kiedyś premier Miller, że karpie głosują za przyspieszeniem Bożego Narodzenia. Więc to byłoby coś podobnego, prawda? Natomiast tam, nie wiem czy pamiętasz, kwestia była zmiany na etapie już wykonania, po przetargu, po podpisaniu umowy i tak dalej, zmiany bodajże rodzajów, parametrów drzew, które miały być nasadzane. Z wielkich, potężnych, tam pięciometrowych drzew, które kosztowały tam ileś milionów złotych, miasto zgodziło się na zamianę na jakieś tam, prawda, witeczki, które nasadzono i z których się ostało może w tej chwili ze dwadzieścia, tak? Yy, chyba radny Cichowicz to podsumował, że to jest dwa, kwestia dwóch, trzech może milionów złotych. Tu nie chodziło tylko o to, że ktoś te pieniądze sobie potem przytulił, tak? Czy tam powiedzmy, nie wiem, zakrył y, dziurę w budżecie, jaka mu powstała przy realizacji mostu, ale też kwestia tego, że złamano prawo zamówień publicznych, prawda? No bo S I W S, czyli te warunki, prawda, przetargowe były takie, podpisano umowę, a potem zrobiono co innego, prawda?
Mhm. Mhm. No to mamy.